Cześć, z tej strony Ola.
I Maciek, witajcie.
Witajcie w naszym podcaście. Będziemy rozmawiać o psychologii w ujęciu chrześcijańskim.
Startujemy z podcastem, juhu! Bardzo się cieszę, powiem Ci.
<laughs> Wybiłeś mnie z rytmu. <laughs>
<laughs> O, przepraszam.
Mieliśmy to wszystko pięknie zaplanowane.
Poszło, cały plan poszedł.
<laughs> Ale to nic. Będziemy nagrywać podcast. Dlaczego? Dlatego, że chcemy mówić o psychologii, ale w takim troszkę ujęciu chrześcijańskim. Mówić właśnie o tej relacji między psychologią a chrześcijaństwem, a przede wszystkim mówić o tym, jak żyć pełnią życia i być szczęśliwym.
Dokładnie tak. Chcemy psychologom przybliżyć chrześcijaństwo i to, co ono może wnieść w psychologię, co może dać wartościowego, a chrześcijanom przybliżyć psychologię i pokazać, że ona też ma coś do zaoferowania, prawda?
I połączyć te światy, które mimo że wydają się odległe, to wcale takie nie są.
Dokładnie. Często są w takich dwóch szufladkach i tak się tam czasem stykają trochę, mniej lub bardziej przyjaźnie. No, a myślę, że mogą dużo dać sobie nawzajem i warto o tym mówić. Myślę, że jest wielu wierzących, którzy jakoś zastanawiają się, jak podchodzić do psychologii, jak ją traktować. Czy można iść do psychologa?
Czy można iść?
No właśnie, czy można tak pracować psychologicznie? Jak to się ma w ogóle do wiary, ta wizja?
Jak się w ogóle rozwijać? No nie? Żeby być zgodnie z swoją wiarą.
Dokładnie. Dokładnie.
Więc takie pytania mogą się rodzić w naszych głowach,
Pytań będzie mnóstwo jeszcze.
<laughs> ale też dużo odpowiedzi. I to bardzo rzetelnych i konkretnych odpowiedzi.
Odpowiedzi będzie chyba jeszcze więcej, nie?
No na pewno.
Tak sobie myślę.
Na każde pytanie będzie jakaś odpowiedź, a nawet może kilka.
Dokładnie.
Może zastanawiacie się, kim jesteśmy i w ogóle skąd się wziął pomysł na ten podcast. No, naszym mózgiem jest Maciek, który jest psychologiem, coachem, psychoterapeutą, no i wykładowcą na UJ-cie.
Tak jest, a Ola jest pomysłodawcą tego podcastu. To ona mnie zainspirowała, tknęła. Ej Maciuś, może zrobimy coś takiego, może nagramy coś wspólnie, za co jestem jej wdzięczny bardzo. I poza tym Ola jest specjalistą komunikacji w dużej międzynarodowej firmie. I prywatnie mogę powiedzieć, że osobą bardzo mądrą i zadającą świetne pytania.
Dziękuję, Maciek, za takie piękne wprowadzenie.
Przedstawienie mnie. Tak, ja też interesuję się psychologią, chociaż nigdy jej nie studiowałam. To lubię czytać artykuły na ten temat, czy jakieś książki. I też z Maćkiem dużo rozmawiamy właśnie na tematy psychologiczne, czy to około psychologiczne. Jesteśmy osobami wierzącymi, należymy do tej samej wspólnoty, więc właśnie te tematy zawsze się gdzieś tam przenikają w naszych rozmowach i też pomyśleliśmy, że one są na tyle fajne, że nie chcemy ich chować po prostu tylko dla siebie, ale podzielić się również z Wami.
Prywatnie też jesteśmy parą, także jak będziemy czasem sobie kadzić albo zdrobniale mówić, to nie dziwcie się proszę. Bądźcie wyrozumiali dla nas.
Tylko nie za dużo cukru. <laughs>
Dobra, będziemy się jakoś pilnować. Ja się będę powściągał. Co, startujemy z podcastem Pełni Życia. Będziemy mówić o psychologii, będziemy mówić też o psychologii z takiej perspektywy chrześcijańskiej i będziemy mówić o tym, jak żyć pełnią życia, jak być szczęśliwym, jak się rozwijać.
Dlatego czekajcie na nasz najbliższy odcinek, żeby się o tym dowiedzieć.
Do usłyszenia!
Do usłyszenia!